Jeżeli chcecie pisać lepsze teksty na swoje strony internetowe, które przede wszystkim pojawiają się w Google i są brane pod uwagę przez ChatGPT, Claude, Gemini i tak dalej, to koniecznie musicie zadbać o te dwa kluczowe elementy. Po pierwsze, treść musi spełniać intencję użytkownika, a po drugie, musicie utworzyć właściwy rodzaj podstrony, bo nie zawsze to będzie artykuł blogowy, o czym za chwilkę opowiem. Co to znaczy jednak, żeby spełnić intencję użytkownika? Po prostu musimy mu dać kompleksową odpowiedź na zadane przez niego pytanie. Przykładowo, użytkownik zadaje pytanie w wyszukiwarce, jak stworzyć dobrą treść na stronę internetową. Intencja jest tu ewidentnie informacyjna, więc należy stworzyć artykuł blogowy. Ale myk w tym, żeby w artykule zamieścić wszystko to, czego użytkownik od nas, a właściwie od artykułu oczekuje. W tym przypadku będzie to wiedza i praktyczne tipy, na przykład gotowa checklista dobrego artykułu, która nie pozwala zapomnieć o tym, do kogo piszemy ten artykuł, czy piszemy językiem korzyści i tak dalej, i tak dalej. No dobra, a co jak użytkownik napisze, że chce na przykład kupić kurtkę przeciwdeszczową na rower? Intencja będzie tutaj ewidentnie zakupowa i w tym przypadku należy zrobić dobry opis do kategorii produktu, a nie artykuł blogowy. Artykuł byłby lepszy w momencie, kiedy użytkownik pytałby na przykład, jaka kurtka przeciwdeszczowa jest najlepsza na rower, bo intencja byłaby wtedy informacyjna. Są oczywiście też aplikacje i nie musimy tego robić ręcznie, bo są właśnie aplikacje, które pozwalają nam szybko sprawdzać intencje, rozpisywać idealną strukturę treści, a nawet pisać artykuł. W moim przypadku oczywiście wybieram Yosa AI, no bo jestem współtwórcą, founderem tego agenta, tej agentki, więc dla mnie wybór jest oczywisty, ale znajdziecie też kilka innych ciekawych aplikacji. Ja oczywiście polecam Yosę.